Aha, XD, XD. No to chuj mi w dupę. Siema wszystkim, to ja, Fnafowy Bakłażanek, a to jest czwarty odcinek serii Five Nights at Freddy's 2 Deluxe Edition. A więc w poprzednim odcinku przeszliśmy noc piątą i odblokowaliśmy ekstrasy. No i teraz będziemy próbowali przejść noc szóstą, w której miałem już próbę podejścia przejścia tej nocy i ona się skończyła mniej więcej tak. O kurwa! Ja pierdzielę. Uhuhu, więc zajebiście, ale chuj. Lecimy z tym czymś, tym gównem dalej. Bo w końcu muszę to przejść. Trzeba nakręcać po tą głupią pozytywkę, bo ona jest mega przewalona. Po trzeciej w nocy już się rzeźnia robi totalna. To jest przewalone. Świetnie, jeszcze Mangle już na start. Zajebiście, o to chodzi. Okej, Bonnie już chyba jest tam. O nie, Freddy! O shit! O ty Freddy! Freddy! Dlatego gnoja muszę świecić jak najwięcej.
Hi. Bye-bye.
Mega susi coś. No nareszcie ktoś wyszedł. Dobra, Bonnie.
Dobra, nakręcaj tą pozytywkę. Spam w tego Foxy'ego jak więcej. Gnojek nie może mieć takiej swobody, bo jego później inteligencja, jego poziom trudności wzrasta w tej nocy. O, ty Freddy, nie, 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 nie. Druga. Dobra, i tu się zaczynają już pierwsze kłopoty. Dobra, jest spokój na razie, więc git. Pompujemy tą pozytywkę.
Hi. Bye-bye.
O fuck, Golden Freddy? O, to i Chica, siema. No i to jest i Withered Bonnie. Jest Chica. Jest Chica, ja pierdzielę. Pompuj pozytywkę do tej. O, to i Chica. Foxy tam jest chyba. Tak, Foxy wiedziałem. Dobra, poszedł sobie. Jak najwięcej spalić tego gnoja trzeba. Jest Bonnie. Po mnie. No i chuj, dobra. Trudno życie. Przegrałem. Co?
The others I protect you.
Aha. XD. XD. No to chuj mi w dupę. Tak, jeszcze raz próbujemy. Ja pierdzielę. A już było dobrze, tylko oczywiście kto? To i Bonnie jebany. Zamknij pysk. Ciebie nie chcę słuchać. A już było dobrze. <coughs> Sorry, chory jestem. No nie!
Ja pierdzielę. Ja nie wiem, jak ja to przejdę. To jest rzeźnia totalna ta noc. O, jeszcze ciebie tu brakowało, Freddy. Oj, nie, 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 gnoju. Wiedziałem, Bonnie. Jeszcze Chica tylko. Ale Chica też nie przychodzi. I dobrze. Niech tak zostanie. Coś tam krąży. Oj, Chica, Chica, nu, nu, nu. Oj, Bonnie. O ja pierdzielę. O Jezu, jeszcze ten? No szybciej wychodź! Dobra, przynajmniej wyszedł. Przecież to po mnie jest już.
Już to po mnie jest już. Foxy mnie dorwie jak chuj. Jakimś chujem to wyratowałem. Jakimś chujem to wyratowałem. Ja pierdzielę. Jakimś chujem to wyratowałem. Nie dam, nie dam, nie dam tej Bonnie. Czwarta. Ja pierdzielę, ja tego nie wyrobię, nie ma chuja. A, świetnie, chuj mi w dupę znowu. Nie zdążyłem, pierdzielę to. Ja pierdzielę, to jest hit dla mnie. To jest hit dla mnie, no jakim chujem, no nie ma tak, tak się nie bawimy. Tak się nie bawimy, no co to ma być? Co jest grane? No, Foxy mnie zabił. No, no nieźle. Już było dobrze. Czwarta była. No i Mangle oczywiście musi tak szybko. Ja pierdzielę. To noc to jest taka męczarnia. Ja pierdolę. To jest coś niesamowitego. Ale na razie żadne Witheredy się nie ruszyłem, jest jedyny plus. A tu jest Chica dopiero.
No już ktoś idzie do szyby, pewnie ci. Ej! Dobra, pierwsza jem jak zwykle. No, bo oni też szybciej przyszedł niż Chica. Balloon Boy. Wiedziałem, że Balloon Boy tam jest. O, Chica. Nareszcie. Może uda się przejść za tą razem, tym razem. Trochę nie świeciłem na Foxy'ego i to jest dupa. Ja nic, żeby mi on na mnie skoczył. Spam tego gnoja jak najwięcej. Nic nie ma. Ja pierdzielę, co tu jeszcze się dzieje? Ja pierdolę. Jest. Bonnie.
Hi.
Ja pierdzielę. Taka ta noc jest przewalona. Ale dobrze mi idzie, jest czwarta. Nie ma to i Bonniego nigdzie, jest zajebiście. Jest dobrze, dobrze jest. Nie ma nigdzie tego gnoja, jest dobrze. Jest dobrze, dobra, idzie, jest git chyba. Nie ma go nigdzie na razie, dobra. O shit, nie gadaj, że spóźniłem. O fuck, nie, nie, nie. Nie udało się. Dobra, żyję dalej jakoś. Żyję. Załóż tą maskę! Ja pierdzielę, ja już się stresuję. Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Ja pierdzielę. Stres mnie łapie już, widzowie. Już prawie, już prawie. Jest Chica, błagam. Musi się udać. Nie ma już nic. Nie mogę tego przegrać. Zamykam się w tą maskę. Nie możecie mnie pocałować w dupę. Nic mi nie zrobicie. Jest! Jest! Wow! O ja pierdzielę. Jest! Udało się! Dobra, pizzeria Fazbera zamknięta. No. Pizzeria była w użytku przez tydzień i ją zamknęli, kurwa. Nieźle. Odblokowałem Custom Night.
Custom Night, Survival Mode. O, odblokowaliśmy to i to. Przetrwaj. Dobra. Ukończyliśmy to. Mamy Custom Nighty. I w ekstrasach tylko odblokowaliśmy Survival Mode. Survival Mode Game przetrwaj 24 w grze godzin at Freddy's and try to get the best score possible. Jak najwięcej musimy, ale to kiedy indziej. Nic się nie zmieniło. Behind the scenes. Jumpscary. Ten wygląda mega ciekawie. No, tutaj się nic nie zmieniło. Tylko tutaj coś chyba będzie, bo niemożliwe, żeby nic nie było. Custom Night, zobaczmy. O, 5.20, tym razem z Golden Freddym. O, są nawet opisy do nich. Od tego to nie wiedziałem. New and Shiny. Kukiełka na 15. No w sumie takie challenge można sobie przechodzić. Endless Mode. O kurde, nie, co to jest. Double Trouble. Papierowy talerz. Noc dziwadeł. Foxy Foxy. Ladies Night. No nie, jeszcze marionetka na 20. Cyrk Freddy'ego. Cupcake Challenge. Fazbear Fever. Golden Freddy. A jak dajmy run. O! Mamy pluszaki nawet. <coughs> Dobra. Więc to jest Custom Nightów. Więc to by byłoby na tyle w tym materiale. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Zostawcie like oraz subskrypcję na tym kanale po więcej materiałów związanych z Five Nights at Freddy's. I do zobaczenia w kolejnych filmach. Na razie. Elo!